Witam na moim kanale, to jest film pokazałem Really Killing, film powstał w dwa tysiące siódmym roku, a po polsku Konflikt interesów, film akcji, Aksynak na Aksynaków.
For the love of a child.
I need the money to get her back.
For the passion of a lover.
We started this together. We're gonna end this together. We're gonna have our life. We're gonna have Gabrielle back.
Sam and Nadia will risk all. But when the plan goes wrong,
Put the phone down!
and all they love can be lost,
My first priority is my daughter, Gabrielle.
thieves become heroes.
You want more people to die?
Hunters become the hunted.
So turn on this little shindig.
In a standoff that brings out the city's best
Hold your fire! Do not fire!
and the country's worst.
I'll assume command of this whole thing here. Get that reporter in here.
When the good guys do wrong,
Nothing dangerous is gonna happen unless you do something stupid.
the bad guys must do right.
What's going on?
Right and wrong.
It's a good plan. Minimum casualties.
Good and bad.
What the hell's going on? You gotta help us!
Living and dying.
Now!
Michael Madsen, Edward Furlong, Bai Ling, Arnold Vosloo, Tamer Karadağlı, Jordana Spiro, Deniz Akkaya, Monica Dean, Yelda Reynaud, Małgorzata Kożuchowska. Living and Dying.
Film polega o pełnych bandziorach, którzy włamują się do banku. No i niestety nie wszystko wychodzi zgodnie z planem, jak, jedna z nich zostaje podstrzelona. No i gdzie ukrywałem takim parze, że są kolejni przestępców, którzy są też poszukiwani przez policję. Policja na początku jest bezradna, nie wie jak w ogóle jest ten temat i co zrobić w tej sytuacji, ponieważ i przestępcy mają nad nimi władzę. No i mamy tutaj próbowanie wejścia do tej urekowana zakładników. No i film opowiada o kradzieży pieniędzy. Ja, jak wiecie, widzowie, ja jestem wielkim fanem filmów, jeśli chodzi o napad na bank. I film nie jest zły, ale też nie jest zbyt dobry, jest gdzieś po środku, można obejrzeć jak czemu nie. Choć wiadomo, tylko był w dwa tysiące siódmym rok, dzisiaj mamy dwudziesty trzeci, I te filmy bardzo się zmieniły od tamtych lat, od tamtej pory. Już są inne filmy kręcone na, na, panów, na waków, na panki. A jak ktoś lubi takie kino, może się tam pojawić. Jest trochę strzelaninki. Walk tutaj zbytnio praktycznie nie ma. Mamy tylko strzelaninki, mamy policjantów, którzy się kłócą, po się z nich przyjeżdża. I ukaj takiego policjanta kokpoja i koi poja i tutaj właśnie i, i tutaj właśnie między nimi boką kilka innych polskich spraw. I okej, film cztery na dziesięć. Film z mojej kolekcji półk kilkało i z półek moich filmowych, które kupowałem w dwa tysiące piątym i dwa tysiące dwunastym, jedenastym, dziewiątym, ósmym, siódmym roku i szóstym. Trochę się tych filmów nazbierało, w tamtych latach było lepiej, bo się szło koło kiosku, się kupowało za pięć złotych i kiosków, czy jakichś supermarketach te filmy. Teraz już niestety tak nie jest, już nie mamy tych pięknych czasów filmowych, gdzie się szło i kupowało za pięć kaników filmowy. Teraz, żeby mi włączyć film, to trzeba wyszukać, spocić mózg i znaleźć konkretny tytuł. Kiedyś były piękne czasy na filmów, bo się szło i się kupowało za piątkaka, teraz więc pójdziemy do kiosku, to mamy jakieś Playboya i, i papierochy. To, to niestety straciło. Talisman też miała swoje piękne czasy, lata. Później teraz wchodzimy na strony, kiedy niestety praktycznie nie ma. Są kłopotki na ekranie, niestety na internecie i nie ma zbytnio fajnych wspomnień, ale chociaż mamy te wspomnienia. Co się szło i kupowało te filmy, teraz niestety tego nie ma, teraz musimy i filmy szukać w internecie albo kupić i po koszmach na O L X i nie tylko, albo na Allegro. Ale kiedyś to były piękne czasy dla mnie. Film ponad pięć lat kupowałem te filmy, chodziłem po pracy, nie po pracy i to były piękne czasy. Piękne wspomnienia i piękne tytuły filmowe. Moja cena produkcji cztery na dziesięć. Okej. I zobaczę kolejny filmik na moim kanale.